Jeźdźcy apokalipsy. Jeźdźcy apokalipsy. Zapominają, że to jest pięćdziesiąt. No to jedziemy w drugą stronę. Jest pięćdziesiąt. Na widok tej tablicy. Proszę bardzo. Jest pięćdziesiąt, a może nawet mniej. Można, można. sto procent prewencji. A tam, tam daleko, daleko za tymi światłami, po prawej stronie czai się radiowóz. O, tam nawet wyszedł na łowy jakiś policjant, ale teraz się nie nałowi. Hehehe, <laughs> dzięki bardzo. Chociaż trzeba powiedzieć, że tak w sumie to tu wiara potrafi zapierdalać na te pięćdziesiąt, więc nie łapią. A co ja robię prewencję, to ja robię. I niech tak zostanie.